Siema. Dzisiaj na tapet bierzemy liczby całkowite. Słuchaj uważnie, a w końcu ogarniesz temat. Liczby całkowite to takie liczby, które są całe. Bez przecinka, bez połówek, bez dzielenia się na części. Po prostu pełne sztuki. Należą do nich liczby dodatnie, liczby ujemne i zero. Przykłady: minus 3, minus 1, 0, 1, 2, 5, 100 i tak dalej. W obie strony. Najłatwiej to zrozumieć na przykładzie termometru. Gdy jest ciepło, mamy 20 stopni. Liczba całkowita dodatnia. Gdy jest mróz, na przykład minus 10, liczba całkowita ujemna. A 0 stopni? No, wiadomo, to też całkowita. Zapamiętaj, liczby całkowite to cała liczba. Bez dodatków, żadnych połówek czy innych pierdół. Mogą być na plusie, mogą być na minusie, mogą być zerem. Tyle, że są zawsze, no właśnie, całe.